I nie będę. Jak powiem mi, już nie mam żadnego miejsca, to dupa, bo mam tyle gigabajtów, że mi wystarczy na kilka godzin. Na pięć godzin max. No więcej, nie wiem.
Ten chyba jest fajniejszy, nie?
No.
Szybciej tu jadą.
No a tam to wiesz, tak.
Tam jest fajnie, bo jest nawrót i...
I nawet można ich widzieć.
Ale tutaj dobrze widać fajnie.
No.
Tam kurczę na szczycie musiał być fajne miejsce.
Jedzie.
Uratował.
Woo! No. Dał popalić. Jezu. To tak fajnie, że się da oglądać. Na chwilę jeden będzie chyba jechał. Na górze zobaczę. Mm. Teraz jedzie. To chyba Mustabusi. By tylko wypadł. To by było dobrze. Wow! Jakby wypadł do rowu. Uff, to by było ekstra.
Tak przycinają troszkę.
No, żeby było szybciej. A czy tutaj wygrywa się puchary? Czy nie?
Tak.
Tak?
Tak.
To jedzie na szybciej?
To ma najlepszy czas.
O.
Bo się mierzy czas. Bo to wiesz, każdy... Nie jest tak jak w wyścigach, że kto przyjedzie pierwszy w wyścigu.
No.
Tylko na samym początku rajdu startuje tak, startuje pierwszy, po minucie startuje drugi, po minucie startuje trzeci i tak dalej, że każdy jedzie sam, więc nie musisz się martwić, że się z kimś zderzysz.
No. No.
A mierzy się każdemu czas, wiesz? I ten, który ma najlepsze czasy, wygrywa.
Ale jest pierwszy i drugi i trzeci i tyle. Który wygrywają puchary.
Nie, no to nie, bo to jest, wiesz co, bo to jest tylko jeden, to jest tylko jeden rajd w klasyfikacji większej, także zdobywa się punkty i na koniec jest puchar taki duży.
Uh. Jak grał?
Także nie pamiętam, nie, nie pamiętam jak to jest, ile kto dostaje punktów. W każdym razie ten, który wygrał, dostaje najwięcej punktów, później następny troszkę mniej i na koniec sezonu wygrywa mistrzostwa.
No. Uhu. Fajnie.
Trochę tak jak w piłce.
No.
Ten, który ma najwięcej punktów łącznie.
No hej. E, widzisz taki niedobudowany dom? No to za tym domem jakby. Stoję nad... Tak, tak, tak. To jest taki dom z bali, jak przejdziesz za nim, to się następny buduje ceglany.
Będzie jechał.
To koło tego ceglany.
Górki jeszcze chyba nie wiem.
O, o, tata.
Może.
Co?
Jedzie.
Nie, pomachaj. Nie, nie widzę. Teraz, teraz nie jedźcie, bo jedzie.
My zostawia jak. Nie wiem co. Tu jest dom, tam ludzie siedzą. Wiesz, a jak się daje na YouTube filmy, musisz płacić?
A nie wiem, chyba nie. Nie. To ty masz konto na YouTubie, nie ja.
Mam, mam, mam. Tylko nie wiem, jak się daje tam. Chyba to trzeba jeszcze add to YouTube videos, nie pictures.
Też nie wiem, bo ja nigdy nie wrzucałem. Jakoś tak.
Jak to dam, to będzie fajnie, ludzie mogą oglądać. Jedzie! Chyba Mistabusi. Jest za dużo tych Mistabusi. Tylko żeby się wytrąbał. Proszę, żeby się wywalił. Four. Okej. Cztery, pięć minut robię to. Muszę z dziesięć.
No to pauzuj nagrywanie, włączaj dopiero jak, jak jedzie następny. Nie ma co nagrywać pustej drogi przecież.
Wiem. Ale tak fajnie jest. Na żywo. Okej. Okay. Ja nazwę to Polski Rajd. I będę na A, W. U, będzie tak, z góry. Dawaj P T i tam gdzieś któreś. Honda. No co tam, okej. Jeszcze jednego i skończę. No tam daję głos.
Ładne miejsce.
No. Tam ludzie, którzy mieszkają, to wiesz, wyjdą już, będzie git.
Jedzie.
Idziemy na górę.
To dobrze jadą.